Dzień dobry moi kochani, witam Was Aleksandra Muza. Mam nadzieję, że inspiruję Wasze umysły i serca do otworzenia się na pozytywne zmiany. I dzisiaj taki ciekawy temat w ujęciu troszeczkę biologii totalnej, bo zaczęłam się nią bardzo interesować i robię jakby całe wykształcenie w tym kierunku. A mianowicie fantazje, nasze fantazje seksualne. Wydaje nam się, że nasze życie jest nasze i że nasze fantazje są nasze. Natomiast okazuje się, że w dużym stopniu one pochodzą po pierwsze z momentu naszego poczęcia, czyli w jaki sposób zostaliśmy poczęci. Nasze poczęcie jest tym wybuchem orgastycznym, który nadaje nam taki potencjał początkowy. I powstajemy z wybuchu takiego przyjemności. I ta przyjemność powinna generalnie prowadzić nas w całym życiu. Ale niestety na przestrzeni gdzieś tam czasu, przedszkola, szkoły zostajemy wkładani w pudełko. No i po prostu ta nasza przyjemność i radość gdzieś tam po drodze ginie. Natomiast to, w jaki sposób zostaliśmy poczęci, czy na przykład, nie wiem, było to na sianie, <laughs> czy w samochodzie, zapisuje w naszej genetyce ten kod taki naszej przyjemności. I teoria mówi, to znaczy teoria badania mówią, że jedną z najczęstszych fantazji seksualnych jest bycie zgwałconym po prostu i gwałt jakby również też ze strony mężczyzny, tak? No i nie bez kozery się to bierze, jest to gdzieś tam zapisane w naszych genach. Jak wiecie, w przeszłości mieliśmy dużo historycznej przemocy. I później to się zapisuje w naszej genetyce i zostaje zapisane gdzieś tam na naszym pniu mózgowym. Także pytanie, czy Twoja fantazja seksualna należy do Ciebie, czy może do Twoich przodków. Zastanów się, jaka jest narracja w Twoim rodzie, co było opowiadane, a potem sobie przyłóż ten szablon do siebie. I jakby pamiętajcie, że ten orgazm to jest po prostu jak wybuch reaktora atomowego. I on powinien być, jakby to powiedzieć ładnie, celebrowany. Celebrowany. Tak, to jest ładne słowo. Nie robiony na szybko, rachu ciachu, tylko z uważnością, z szacunkiem do drugiej osoby i rozkoszujcie się tym, celebrujcie ten moment, bo to właśnie karmi nasze ciało i duszę. To powoduje, że później raz w miesiącu nam wystarczy, bo nie chodzi o ilość, a chodzi po prostu o jakość. Tak. I czerpmy z tego jak najwięcej. Fantazje też są fajne, można się gdzieś tam inspirować.
A propos fantazji, wymieniać tymi fantazjami i fantazjujcie, bo to trzyma Was młodszymi. <laughs> Tak, fantazje seksualne pobudzają nasz po prostu umysł, nasz cały układ nerwowy i sprawiają, że jesteśmy młodsi. Pozostajemy po prostu w tej orgastycznej, w takim flow na co dzień. Tak, to chyba wszystko, co na dziś chciałam Wam powiedzieć a propos fantazji w ujęciu też biologii totalnej. Będę Wam podsyłać trochę więcej smaczków w ujęciu biologii totalnej i seksualności. Uważam, że to jest super temat do zgłębiania i będę się z Wami dzielić. Całuję Was. Lajkujcie, hejtujcie, subskrybujcie. Całuski!